Siemanko, witam Cię w kolejnym odcinku i nie będzie to żaden odcinek z GTA, ani z CS-a, ani żaden vlog, tylko będzie to odcinek, którym chcę Wam podziękować. Chcę Wam bardzo podziękować, bo wybiło mi na kanale 5000 subskrypcji. Ale czekajcie, powiecie, Nester, czekaj, czekaj, przecież ty masz już 7000 subskrypcji. Tak, dokładnie. I z tego wszystkiego nie nagrałem po prostu żadnych podziękowań za 2000, 3000, 4000, 5, 6, tylko dopiero na 7000. I naprawdę chciałem wam bardzo podziękować. Nie nagrałem, bo po prostu te subskrypcje tak szybko lecą i mój kanał tak szybko się rozrasta. Może powiecie, że wiele youtuberów ma takie przyrosty, że po prostu w tydzień mają po 20 tysięcy, ale ja z mojego przyrostu się cieszę, bo jeszcze przed wakacjami miałem 1800 subów, a 5 miesięcy po wakacjach, a jakieś 3 miesiące po wakacjach już mam ponad 7000. Naprawdę nie wiem, co powiedzieć, ludzie. Miażdżycie i rozwalacie system. Co do jakiegoś konkursu, bo naprawdę chcę się wam za to odwdzięczyć, to będzie konkurs, będzie jakiś giveaway, tylko możemy zrobić go na 10 tysięcy, bo 10 tysięcy się zbliża i mam nadzieję, że do końca roku może jeszcze 8 wbijemy, a pewnie 10 tysięcy też za parę miesięcy stuknie, więc jak będzie 10 tysięcy, to zrobię wam jakiś konkurs. Oczywiście zapraszam też was bardzo serdecznie na moją grupę Maffinki Nestera, bo tam czasami rozdawałem wam paysafe cardy. Może nie o wartości, kurczę, 300 zł, ale zawsze tam jakieś 20 zł czy coś takiego rozdawałem wam, takie kodziki. Lub zapraszam też was na live streamy, bo dzisiaj był live. Nie było wiele ludzi, lecz było 50 ponad, więc też niezły wynik. No i kurczę, no co powiedzieć, na live streamach rozdawałem wam ostatnio skiny o wartości 150 zł prawie, że, więc rozdaję wam wiele rzeczy, takie małe giveawaye, ale zrobię jakiś taki porządny konkurs na 10 tysięcy, bo wierzę, że za niedługo siądzie 10 tysięcy, bo już jest 7 tysięcy, więc bardzo jeszcze raz wam dziękuję za tą liczbę. Dziękuję wszystkim, którzy się przyczynili, żebym po prostu wbił tyle subów i widzom moim, którzy wysłali moje live'y, filmy do znajomych, czy i youtuberom, bo Czux przyczynił się do tego, że wbiłem 7000 subów i jeśli mi się uda, to albo w tym filmiku, albo w jakimś innym filmiku dam wycinek, który zmontowałem z jego streama, jak Czux pomógł mi dobić 7000.
Ja w zamian tam mu dałem dotację, bo ogólnie, żeby nie było, że kurde, ja płacę mu, a on mnie wybija. Nie, to nie tak jak myślicie, ziomy. Miałem najpierw przebić top donatora i się odwdzięczyć wszystkim tym, którzy po prostu wspierają mnie, dają te dotacje. To ja po prostu zacząłem chodzić po różnych streamach i dawać dotacje o różnych wartościach. Nawet wpadłem do trzech swoich widzów i też dałem, więc u Czuksa po prostu chciałem pobić top donatora, a tak wyszło, że jak nabiłem te 70 zł, to on zaczął tak mi mega na swoim streamie promować kanał, że aż 350 osób miał i kurde, wbił mi 7000, więc dzięki Ci jeszcze raz, Czuks, i dzięki wszystkim youtuberom i widzom moim, którzy się przyczynili, żeby mój kanał rosnął w siłę i wywyższał się jeszcze bardziej. No i dziękuję też tym, którzy oglądają live'y, bo gdyby nie stali moi widzowie, to te live'y nie oglądałby nikt tych live'ów i przez to nie miałbym wielu subów, bo przez live'y dużo subów mi też doszło. No i kurde, jeszcze raz ludzie, chciałem wam bardzo podziękować za to, bo jest to ogromna liczba jak dla mnie i naprawdę dziękuję wam. Zapraszam oczywiście też na wszystkie moje social media, czyli Instagram, Snapchat, przede wszystkim grupę Maffinki Nestera, bo to jest naprawdę, tam się dzieje najwięcej rzeczy i zawsze tam daję posty dotyczące wszystkiego, więc tam możecie się wszystko dowiedzieć. No i zapraszam też na pozostałe social media moje. No i oczywiście do zasubskrybowania kanału i zostania na dłużej i zostawienia lajka. Jeszcze raz bardzo wam dziękuję, ziomy. I co do jakichś jeszcze informacji, to jeszcze mam dwie informacje. Pierwsza to, że 14 stycznia odbędzie się Meet YouTube 5 w Krakowie. Będzie to już piąta edycja Meet YouTube'a i będę na niej. Nie mam żadnych akredytacji, bo dopiero od 25 tysięcy subów, ale będę tam, więc jeśli chcecie mnie spotkać, to w opisie będzie wydarzenie takie, które miałem stworzyć dla beki, ale jednak się dosyć rozprzestrzeniło, bo bierze już udział 70 osób i 150 zainteresowanych, więc jeśli chcecie, jeśli przyjedziecie do Krakowa, to bardzo serdecznie zapraszam do kupienia biletu, bo one drożeją. Zapraszam do kupienia biletu jeszcze, o tym będzie odcinek pewnie. No i też w sumie mam taką informację, która nie wiem, czy powinienem mówić, bo jeśli jesteście w grupie, to wszystko wiecie. Ale dzisiaj na streamie była taka trochę bekowa sytuacja, bo graliśmy sobie w GTA, jak wiecie. No i w pewnym momencie na całym monitorze zaczęły się pojawiać czarne kropki. Ja taki przerażony, nie wiem, o co chodzi. One zaczęły się rozmnażać. Myślałem, że coś chodzi z matrycą monitora. Ale okazało się, że karta graficzna uległa tak jakby zniszczeniu, nie doszczętnie, bo jeszcze działa, ale no zepsuła się po prostu, więc wolę nie ryzykować, wolę nie nagrywać żadnych odcinków z CS-a, z GTA i w ogóle gier. Artefakty wyleciały na obrazie, no i jeszcze do tego piszczące cewki, czyli w skrócie mogę powiedzieć, że artefakty no to te czarne kropki na monitorze, ja się zbytnio nie znam, więc jakbym coś źle mówił, to możecie mnie poprawić. No i jeszcze cewki piszczące, czyli takie coś, że jak włączam wymagającą grę, to czasami komputer tak brzyczy, piszczy niepokojąco, no i to jest po prostu, no to znaczy, że karta graficzna no już jest nawet nie do naprawy, bo z tego co mi mówili koledzy, to nie opłaca się tego nawet naprawiać. Więc to do tego, no to chciałbym powiedzieć, że właśnie teraz będzie taka przerwa na kanale, czy przerwa, będą rzadziej filmy, no bo nie ukrywając, głównie prowadzę kanał i nagrywam na nim głównie gry, więc teraz będzie mniej odcinków i zobaczę jeszcze, jak to będzie. Mam jeszcze jeden odcinek z GTA plus ten, więc zobaczę, jak to będzie naprawdę, ale no głównie pewnie będą takie live streamy pogadankowe, no i w sumie chyba tyle. A zobaczę po prostu, jak będzie z kosztami i czy uda mi się do końca roku jeszcze jakiś nowy komputer złożyć. Zobaczę wszystko, dam wam znać na Facebooku, na grupie. I przede wszystkim bardzo chciałbym też wam podziękować za to, że pod odcinkiem z Czuksem, pod odcinkiem z GTA z Czuksem, no nie wiedziałem, że kiedykolwiek jeszcze w tym roku to powiem, ale wybiło ponad 670 łapek w górę. Ja nie żartuję. Macie tu screena na ekranie właśnie teraz. Ponad 2,5 tysiąca wyświetleń i ponad 670 łapek. Naprawdę nie wiem, co powiedzieć. Dziękuję ci jeszcze raz, Czuks, bo twoi widzowie właśnie pomogli mi takie staty nabić. No ale mimo to bardzo wam za to dziękuję, bo kurde, nie spodziewałbym się, że pobijemy rekord w tym roku jeszcze łapek na moim kanale. Bardzo wam też dziękuję z całego serca za już ponad 300 łapek pod odcinkiem z Drake Moona, bo szczególnie to jest wielki przełom dla mnie, gdy pod ostatnimi odcinkami miałem po 100, 150 ledwo lajków z GTA, bo może jakoś nie jest najlepsza, może nie mam jakiegoś najlepszego komputera, ale staram się jak mogę. I po prostu ci, co są wierni, ci, co chcą, to oglądam ten odcinek. A widząc, że 300 lajków jest bez jakiegoś pomagania, promowania filmu, to naprawdę, naprawdę, no bardzo dziękuję. No i ziomy, w sumie to tyle z tego odcinka, bo nie chcę tu już wam zabierać czasu.
A myślę, że to, co chciałem powiedzieć, to powiedziałem. I jeśli mi się uda, to teraz wkleję wam jeszcze 8 czy 9 minutowy filmik z live'a Szczuksa. Jak Czuks mi wbił 7000. Zmontowałem to wczoraj i wrzuciłem na jego grupę, ale myślę, że jak wrzucę tutaj, to po prostu będzie jeszcze lepiej, bo no w sumie nie jest to jakiś filmik zbędny, a możecie go obejrzeć. Jeśli nie chcecie, to po prostu dzięki za oglądanie tego filmu. No i zostawcie lajka, suba. Nie zmuszam oczywiście, ale możecie. No i co? Ciśniemy po 8K, potem 10K ludzie. Ciśniemy. Dzięki wam za wszystko ludzie. Wbijajcie na wszystkie social media moje. No i jeśli wychodzisz, to na razie, a jeśli oglądasz, zostajesz oglądać filmik z Czuksem, to bardzo serdecznie ci dziękuję, mordeczko. No i miłego oglądania, więc trzymajcie się i pa pa.
Co ja zrobiłem? Masakra. Jaki ja głupi. Dobra, siema wszystkim. Siemaneczko wszystkim. Dziękuję bardzo za donajcika. Nester, no to jazda, zaczynamy. Piąteczka, Nester, dziękuję bardzo za donajcika. O, Mike, Mike. Nester, zaraz będę to dnia. <laughs> Piąteczka, dziękuję bardzo, Nester. Co ci się podświetla na niebiesko? LEDy. Nester, co byś zrobił, gdybym ci dał 40 zł? Nester, nie wiem, pewnie by była podjara. <laughs> Masakra. Whatever. What do you want? Ja pierdzielę, ty jesteś chory psychicznie. Ty jesteś chory psychicznie, nie? Nie no, po prostu. On jest chory, ludzie. Ej, on jest chory. Nie, on jest chory normalnie, nie, nie wierzę po prostu. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę, nie wierzę. O, brak odpowiedzi, wiedziałem. Ale masakra, kurde, ziomek. Co ty wyprawiasz? Masakra.
<laughs> Piąteczka, Nester, dzięki bardzo jeszcze raz.
Pod tytułem GTA 5. Jestem dzisiaj z Czuksem.
Siemaneczko wszystkim.
No i będziemy sobie grać wyścig.
No. Więc elegancko jeszcze raz wam podlinkuję. <laughs> Ja pierdzielę. Nie wierzę po prostu, nie? Co? Dychę? Co? Ja pierdzielę. Nie wierzę. Z 10 się cieszę, tak, z 10 się cieszę. Szczególnie, że Nester wysłał 67. Pozdrawiam cię bardzo, Oliwka. Piąteczka, piąteczka, bardzo dziękuję. Pozdrawiam cię. Ale nie cieszę się z 10, tylko cieszę się z 67. Patrz, to było dzisiaj. Nester wlał dzisiaj 67 zł. Ludzie, what the fuck. Wbijajcie do Nestera, ja pierdzielę. Masara. Zostawcie mu słupka, bo tam mu chyba niewiele brakuje do... Patrzcie, jak mu niewiele do 7000 brakuje. Ja pierdzielę. Ja nic nie mówię. Ludziska, ja nic nie mówię. No, ocencie to samo. No wbijcie do tego Nestera, kurde, 250 osób na live. Co on wyprawia? On wysłał 90... Co? 100... No. Zaraz się Majk ogarnę, ale Jezus Maria, ludzie.
Wbijać do niego. Wszyscy ludziska. Wbijać do niego. Czekajcie, czy ten link działa? Działa. Chyba. Haba. Działa? Działa. Wbijajcie do niego, no ludzie, on jest nienormalny. Tego są najlepsze. Czekajcie, bo jest kolejny donate. Chory, chory, piąteczka ludzie, dziękuję bardzo, że mu pomagacie. Masakra, 110 zł. Flowers, dziękuję bardzo, a ja czasem miałem zaskoczyć, ale już nie muszę. Flowers, dziękuję bardzo, piąteczka za 6 zł. Dzięki bardzo, Flowers. Patrzcie, już mu niewiele brakuje, serio, do 7000, wbijmy mu to. Nie. Koniec ludziska. Koniec. Koniec z tym. To już teraz była przesada. To już teraz była przesada. Sub confirmation 1. Każdy wbija do Nestera, zostawia suba i pisze gotowe. Każdy wbija do Nestera, zostawia suba, pisze gotowe. Ja czekam. Wszyscy subujemy Nestera. Jak ty, Igor, też 200 zł, to ja chyba skisnę, nie? Ja chyba normalnie skisnę. Ja zemdleję, nie? Nie wytrzymam, no nie wytrzymam. Nie wiem, co ja zrobię zaraz. Ludzie, wbijamy mu to, nie? Zaraz was wszystkich polecam, ale Nesterowi wbijemy 7000, no.
Like the rain, like the coldest rain, you wash me away when I didn't have a clue what could have caused a chain reaction so unstoppable. Yeah, I'd like to know, tell me, do you feel ashamed on how you've turned your back on me? Please tell me why'd you go this far and who the hell you think you are right now? Never mind, never mind the love we've Messed it up. Now this place is full of dust, surrounded by.
344 osoby, ludzie. 344 osoby. Co się dzieje na tym live'ie? Siema wszystkim w ogóle. Jeżeli jesteście nowi, zostawcie subskrypcję. Mega by było, naprawdę. I Nester, czy już to wybiło? Jeszcze dwa suby. Musisz wysłać link tam. Dziękuję bardzo za donata, piąteczka. Jest? Jest 7000! 7003. Mega! Piąteczka, zaraz wszystko wbiję. A mam tu Patryk.